Coś się popsuło i nie było mnie słychać. Dobra, to powtórzę jeszcze raz. Wynik wyborczy KWW Żurka to jest jakaś porażka. Ja myślę, że te słupczyńskie społeczeństwo to jest kurwa banda imbecyli, która głosowała na tego Malinowskiego. To jest jakieś nieporozumienie. Jeśli tyle dla was znaczy, ludzie, takie zaangażowanie społeczne. Powiem krótko, zaczęło się. Cieszy mnie to, że są tu przedstawiciele innych mediów. Kameruj, pokaż. Pokaż ludzi. Pokaż inne media. Nie jesteśmy sami. Ja myślę, że nie będę się przedstawiał. Nazywam się oczywiście Jerzy Żurek, prawowity burmistrz miasta Słupczyna i założyciel niezależnej stacji telewizyjnej, jedynej niezależnej stacji telewizyjnej w naszym kraju, Prawda TV. To moje zaangażowanie, gdzie postawiłem na jedną szalę moją ekipę Prawda TV, moje życie prywatne. Jest dzisiaj ze mną siostrzeniec. Razem tutaj przyjechaliśmy. I chciałbym wam powiedzieć, że być może to jest wielki dzień dla całego globu, że będą mogli dowiedzieć się, że Ziemia jest płaska.
Jak zwoje mózgowe.
Zmierzymy to i zobaczycie, że to jest linia prosta, a nie jakieś koło.
Wujek zabrał mnie na wycieczkę do Krakowa. Nie wiedziałem, że będziemy tutaj robić jakiś cyrk z mierzeniem, także proszę się rozejść.
Biznes sprzedaży dział organowych. Wszystko inne. I to tylko te 5 głosów to znaczyło? Tam czy tam 6? To jest dramat, że w tym państwie, w którym media nie były w stanie powiedzieć, że Jerzego Żurka zbezczeszczono. Tego człowieka oskarżały bezpodstawnie.
Płasko. Łyso?
Całkowicie płasko. Absolutnie płasko. Absolutnie płasko. Drodzy Państwo, widzą Państwo te dorożki? Kameruj na dorożkę. Już niedługo, drodzy Państwo, wszyscy będziemy jeździć dorożkami, nie będzie żadnych aut. Jest ideologia, prawda, eko. Tutaj nam pan powiedział, prawda, że o zwojach mózgowych, no ale w sumie powiem tak, że to są nieszczęśliwi ludzie, którzy tyle rzeczy nie wiedzą, co my już wiemy. I też nie dajmy się zwariować z tymi drzewami. Mamy drzewa, drzewa, sadźmy drzewa. Jest drzewo? W sumie czy leży, czy rośnie? Grunt, że jest.
Wujek zostawił mnie samego w Krakowie na ławce. Zostawił mi miarkę, wodę i megafon. Powiedział, że wziął ze sobą koc termiczny. Wujek, gdzie jesteś?
Mówicie, że się nie zaczęło? To się zaczęło. Zobaczcie na drogę, kameruj drogę, wjazd na Wawel. Jest zablokowana. Dlaczego? Nic więcej nie powiem.
Tak.
O, wujek, zaczyna się.
Drodzy Państwo, właśnie, jesteśmy tutaj, żeby powiedzieć prawdę o tym, co tak naprawdę stało się ze Smokiem Wawelskim.
To była taka legenda Smok Wawelski, nie czytałeś? Policja nas zaraz zgarnie, wujek.
W każdej legendzie jest ziarno prawdy. To zwycięzcy tworzą historię. Drodzy Państwo, dlaczego Smok Wawelski został w podstępny sposób zamordowany? Tak, zamordowany. Co wiedział i czym się naraził? Czy przypadkiem jego zamordowanie nie miało na celu powstrzymanie geopolitycznego sojuszu z reptylianami? Drodzy Państwo, mogliśmy być teraz jaszczurczą potęgą. O tym i o innych rzeczach opowiem od 14 marca w kinach w filmie Wujek Foliarz. Także wbijajcie do kin 14 marca na Wujka Foliarza. Prawda zwycięży, drodzy Państwo. Prawda zwycięży. Prawda TV. Dobra robota, młody. Chcesz batona energetycznego? Bierz. Strasznie promieniowanie dzisiaj od słońca idzie. Także bez tego ani rusz.